Dzień dobry. Na spotkanie ze sobą. Jak pójdziesz, to wiesz co? To spotkasz naprawdę, naprawdę prawdziw, prawdziwą siebie. Ale co spotkasz? A jak się spotkasz? Ale właściwie co zobaczysz? I co poczu-, no wiesz, właściwie co poczujesz? I to, co poczujesz, to będzie prawdziwe. Yy, powiem wam o odczuwaniu. O odczuwaniu z ciała. O badaniu. O badaniu siebie. Yy, z własnego doświadczenia oczywiście. Jak czujesz ciarki albo koła, albo jakieś drgania, to od razu pojawia się lęk. Ja to mówię z własnego doświadczenia. Ojejku, boję się, bo moje ciało reaguje. I umysł co robi? Boże, jakaś nerwica. Od razu jakieś palpitacje serca. To jest ten efekt bania się czucia, drgania, życia, energii, że się porusza, że ciało się porusza. Bo przecież mamy być zamrożeni jak w lodówce, w zamrażalniku. Zabro- zamrozić się na wszystko, co czujemy. Obojętność, znieczulica. Spowodowała to, że mam wrażenie, że czasami nawet nie reagujemy na to naprawdę to, to złe, co się dzieje. Mm. A to, co jest tu i to, co odczuwamy, jest tą wrażliwością. Bo najpierw jest, zaczyna się ta wrażliwość na, na, na to, na siebie, na, na przytulanie siebie. Boże, to dziwnie zabrzmi. Ale to takiego rodzaju, wiecie, swego rodzaju e, wi-, e, wrażliwości takiej na to czucie właśnie. No nie daj Boże, a nie daj Boże się w ogóle wzruszać, a nie daj Boże w ogóle się wzruszyć i, że tak powiem, e, uronić łzę. No nie. A z wrażliwością być za pan brat. To jest tamto bogactwo, które później nam, że tak powiem, daje ogrom tych różnych uczuć i sensu przede wszystkim.